Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj będzie troszeczkę luźniej, mamy Wielką Sobotę, więc na pewno będzie troszeczkę świątecznie, więc tak jak zawsze mamy święta, ja bardziej zachęcam do spędzenia tego czasu z rodziną lub po prostu odpocząć sobie troszeczkę od wykresów, od handlu, żeby się odstresować troszeczkę i powrócić do tego po prostu po świętach, bo wiadomo, mamy troszeczkę mniejszy wolumen i te wszystkie ruchy będą troszeczkę bardziej niepewne, więc tutaj analizy techniczne nie będą takie idealne, jak być powinny. Więc tak jak Boże Narodzenie, tak jak Wielkanoc, dobrze jest sobie zrobić przerwę. A teraz jeszcze zrobimy sobie szybką promocję PrimeXBT, więc jeżeli chcecie, możecie zarejestrować sobie konto w linku w opisie na tej platformie. Możecie handlować kryptowalutami, Forexem i jeżeli chcecie, możecie też kopiować czołowych traderów za pomocą modułu copy trading. A dzisiaj do zdobycia dwa kody po 100 dolarów, tak, po 100, nie 250, zaraz Wam wyjaśnię dlaczego, to znaczy to jest taki żart, ale mam nadzieję, że <laughs> złapiecie go bez problemu. Więc jak zobaczycie kod, to pauzujecie film, przepisujecie go, zaraz Wam pokażę gdzie i jesteście w stanie zgarnąć 100 dolarów depozytu, który możecie wykorzystać jako swoją kasę w handlu, a to, co zarobicie, będzie wasze. Jeżeli Wam się nie uda, to nic nie stracicie, więc super okazja, miły gest od PrimeXBT. I możecie też wykorzystać kod promocyjny kryptowujek50, żeby odebrać nawet do 7000 dolarów bonusu na swój depozyt, więc całkiem, całkiem sporo. Teraz przechodzimy do odcinka i od razu Wam pokażę, o co chodzi. Jak zobaczycie kod na wykresie, wchodzicie na swoje konto, wchodzicie tutaj w zakładkę Margin, wpisujecie account, to znaczy klikacie w account i tutaj wybieracie sobie coina, w jakim chcecie dostać równowartość 100 dolarów. Może to być Bitcoin. Wpisujecie tutaj kod, przepisujecie go i naciskacie Activate. Jeżeli ten kod będzie wolny, no to po prostu będziecie mieli, czy chcesz aktywować kod, lub po prostu zostanie on aktywowany, a jeżeli został już wykorzystany przez kogoś innego, no to niestety będzie błąd z informacją, że kod został już aktywowany. Więc kto pierwszy, ten lepszy. Polecam się śpieszyć, polecam próbować złapać pierwszy lub drugi kod, one będą w losowym momencie, albo możecie wpisać kryptowujek 50, jeżeli chcecie zdobyć bonus od swojego depozytu. No i teraz Wam pokażę, jeden z użytkowników, nie chcę pomylić się, ale z tego co pamiętam, to był Billy, albo jakoś tak. On wykorzystał 250 dolarów i zrobił sobie porządnego shorta i zgarnął 1580% na tym shorcie. Więc bardzo ciekawy trade, bym powiedział. Bardzo odważnie, bardzo długo go trzymał. To naprawdę jest kozak. <laughs> Ale jak to jest możliwe, mając 250 dolarów, zrobić takiego shorta tak, na takiej wielkiej dźwigni? No, możecie wejść sobie na zakładkę contest i tutaj, kiedy macie jakiś contest, możecie do niego dołączyć i pohandlować sobie wirtualną kasą. Wirtualną kasą. Jeżeli chcecie Możecie wygrać. Za pierwsze miejsce dostajecie 500 dolarów bonusu do wykorzystania w handlu, później 350, później 150. Tylko musicie zrobić całkiem niezły profit, że tak powiem. Też są dwa warunki. Musicie mieć 10 milionów dolarów wolumenu i 50 trade'ów minimum. Więc tutaj też są pewne warunki. Ale to jest super miejsce do ćwiczenia handlu oraz sprawdzić, jak po prostu platforma PrimeXBT działa. Można sobie to sprawdzić i wybrać sobie parę. Dla tego przykładu mamy Bitcoina i dajmy na to, tutaj mamy 6000 dolarów, tak? No i teraz, gdy mamy 100 dolarów lub 250 dolarów, no to możemy otworzyć pozycję generalnie za dosłownie jedną tysięczną bitcoina, ale możemy to już otworzyć za jednego bitcoina tak naprawdę. Z tym, że kiedy otworzymy tą pozycję, na przykład kupimy, to wtedy każdy ruch bitcoina o 1 dolar zmieni się nasz profit lub loss o dolara, tak? Czyli to jest bardzo istotne. Więc jeżeli na przykład mamy tylko 100 dolarów i kiedy bitcoin ruszy się o 100 dolarów w złym kierunku, no to nam kasuje całe konto, prawda? Jeżeli znowu ruszy się o 100 dolarów w drugim kierunku, zarabiamy 100 dolarów, więc już mamy nie 100, tylko 200 dolarów, dlatego nasz profit wynosi 100%, bo to jest profit z całego naszego konta jakby. Więc musimy też uważać, uważajcie też właśnie na tej dźwigni, nie przesadzajcie, bo to jest niestety troszeczkę niebezpieczne, bo łatwo jest po prostu wpaść w panikę i zamknąć pozycję na stracie. Więc na tej zasadzie można też stracić sobie kasę, albo można też po prostu dobrze wyczuć rynek, dobrze wyczuć moment i zarobić całkiem nieźle. Z tego, co widziałem, to też możemy sobie teraz, to jest nowość akurat na PrimeXBT, odpalić własny contest. I to jest dla osób, które mają 10 tysięcy followersów, czyli mój kanał by się na to załapał. I minimum 100 osób musiałoby wziąć udział w takim konkursie. Więc jestem ciekawy, czy po prostu dalibyśmy radę. Mogę spróbować napisać, zobaczymy, jakby nam to wyszło, to by było dosyć ciekawe. Byśmy zobaczyli, kto tu jest najlepszym jakby lokalnym tutaj traderem, albo kto miał najwięcej szczęścia. Jedyny minus jest taki, że to jest oczywiście wirtualna kasa i tak naprawdę łatwiej się traduje, bo wiemy, że nic nie stracimy. Tak samo nie mamy tutaj opłat, czyli nie mamy jakby, tutaj handlujemy totalnie bez opłat. No i widzicie, Bitcoin ruszył się o ile? 11, 12 niecałe dolarów, no właśnie i już jesteśmy w plecy 11,39, więc to jest niestety to, że przy takiej dźwigni będzie nas to bolało dużo mocniej. <laughs> Więc tu musimy uważać na to. Przy okazji możemy sobie tutaj zmodyfikować pozycję, dodać sobie stop lossa, dodać sobie take profit i na tej zasadzie na przykład ile chcemy zaryzykować, Ile chcemy stracić, na przykład chcemy zaryzykować tylko 120 dolarów, więc nasz stop loss będzie na 39,981, czyli bardzo nisko. 971 bym zrobił. 971. A take profit powinien być trochę wyżej, czyli na przykład gdzieś w tym rejonie z powrotem 40 344. Gdybyśmy zarobili wtedy 242 dolary, ryzykując 130. No ale czy to się uda? Nie jestem pewien. Zróbmy sobie może 304, 324. I wtedy mamy naszą pozycję wyglądającą w następujący sposób. No i możemy ją albo zostawić, albo też ręcznie zamknąć częściowo, albo całkowicie. Więc jak najbardziej można tu spokojnie sobie pohandlować na tej platformie w ten sposób. Czy chciałem coś jeszcze powiedzieć na ten temat? Chyba nie. Chyba to już wszystko. Już 7 minut mówię. O, matko, dobra. Przejdźmy <laughs> teraz do odcinka. Wkręciłem się troszeczkę za mocno, no, ale okej. No więc tak, mamy Bitcoina, tutaj się dużo nie wydarzyło od wczoraj, także przejdźmy szybko do tematu. Tutaj mieliśmy dosyć dużą konsolidację w tym rejonie 40 422, no i zjechaliśmy poniżej X94, X71. Ja zrobiłem sobie lekką analizę, może nie analizę, backtesting tych likwidacji i tak naprawdę poziom 9.4 i 9.4 nie powinien być dotykany za często, bo tutaj mamy większość, niestety, ale stop lossów, czy tam lecimy bardziej po 7.1, a kiedy dotykamy 7.1, no to już jest większa szansa, że wrócimy niż z 9.4. Więc tutaj już na tym poziomie mieliśmy pierwszą reakcję, pierwsze likwidację i ruch do góry, natomiast z tego, co widzę, to jest większa szansa na to, że zrobimy podwójny dołek lub po prostu odwiedzimy ten poziom, bo on tutaj 39700 jest taki bardziej pasujący, bym powiedział. Bardziej pasujący. Ale no, tak jak mówiłem wczoraj na odcinku, mamy teorię, mamy nasze punkty, w których możemy odwiedzić te poziomy, te dolne poziomy. O, i tutaj mamy pierwszy kod, czyli pauzujecie, albo zróbcie sobie screenshota, albo w drugim oknie od razu przepisujcie. Kto pierwszy, ten lepszy i 100 dolarów leci do najszybszego. Dobrze, jedziemy dalej z odcinkiem. Więc ja tutaj nie chciałem się za dużo rozgadywać, jeżeli chodzi o Bitcoina. Mieliśmy tutaj pozaznaczane, czekajcie, sobie to skasuję, mieliśmy tutaj pozaznaczane te nasze punkty, ale czemu ich tu nie ma? Czemu ich tu nie ma? Czy ja je pochowałem? A, wiem czemu, bo to nie to okno.
Bo to nie to okno, to tutaj powinno być. O, i oto mamy. Oto jesteśmy. Zobaczcie, odbiliśmy się od tego FIBA i lądujemy z powrotem na tym samym FIBie 6166, na którym byliśmy ostatnio, więc nie dość, że likwidację, to jeszcze... Nie dość, że likwidację, to jeszcze tutaj... Aha, i tutaj oczywiście likwidacje były w złym miejscu. Bo tutaj mi chodziło o ten rejon dokładnie. Czekajcie, za dużo tych fibów wszystkich jest tutaj. Mi chodziło o ten rejon. I tutaj mieliśmy 40 412. Zobaczmy sobie i teraz włączymy sobie to FIBO. No, dokładnie. Knot dotknął 6,6. Zamknęło się powyżej X71 i teraz jesteśmy powyżej 6,18, więc mamy jakąś tam minimalną reakcję od spodu, ale jako że są święta, nadchodzi weekend, to znaczy jest weekend, no to wszystko wygląda troszeczkę słabiej, bym powiedział, niż w porównaniu, co się działo przed świętami w tygodniu. Więc tutaj na spokojnie musimy obserwować, jak to się rozwinie, bo z tego co pamiętam CME Gap był trochę niżej, tak, 39,825, więc 39,825, nie tak super nisko, ale trochę niżej. Więc też jest szansa na to, że go zamkniemy po weekendzie, po świętach. I dlatego zaznaczyliśmy sobie tutaj to większe FIBO 38730, 38094, że tutaj to odbicie jakby było, jeszcze tej linii trendu miałoby totalnie sens po prostu. A jeżeli nie, no to dół FIBA na poziomie 32,939. Także tutaj się dużo nie zmieniło, jeżeli chodzi o to. I jeszcze ciekawy coin dzisiaj do omówienia, Tezos, który utrzymuje się dosyć dobrze. I też tutaj bardzo ładny trend wzrostowy, z tym, że mamy tutaj w tym miejscu, już tutaj znowu się powtarzam, jak zwykle, uderzamy sobie do oporu, który wcześniej był wsparciem. Raz, dwa, trzy, a tu idziemy do góry, więc jest duża szansa na co? Na breakout, po prostu na w końcu jakiś breakout. Więc cały czas żywię nadzieję na to, że będziemy mieli piękny strzał do góry, albo nawet coś takiego. <laughs> Jeszcze tutaj myślałem o jednej rzeczy, ze względu na to, że tutaj mamy ogromny ruch. Ogromny ruch mamy Czekajcie, który to był? Aha, właśnie, bo tutaj mamy jedną, drugą górkę aktualnie. Tutaj wcześniej była, no właśnie, była taka historia. Chciałbym wam to wyjaśnić na dosyć prostej zasadzie, po prostu trendu spadkowego, czyli z tych dwóch górek utworzyła nam się linia trendu, która została przebita. Później ją przetestowaliśmy, zjechaliśmy na dół i w końcu, kiedy ją przebiliśmy i przetestowaliśmy, mieliśmy dosyć mocny ruch do góry, aż o 28%. Następnie, jakbyśmy sobie zrobili linię trendu od tej drugiej górki do tej kolejnej, to też mieliśmy przebicie, też mieliśmy przetestowanie, później mieliśmy jeszcze jedno przetestowanie i też ruch do góry, czyli de facto 13% do góry. I teraz byśmy znowu przebijali tą samą linię trendu, bo wróciliśmy do niej z powrotem, przetestowaliśmy, zjechaliśmy na dół, tutaj kolejny test i robimy sobie mocną, mocną, mocną konsolidację, zbieramy te fundusze, robimy wyższe te dołki, cały czas próbujemy uderzać w ten poziom oporu i kiedy w końcu będzie to przebicie, to prawdopodobnie, jeżeli mielibyśmy już iść do góry, to obstawiam, że tutaj na poziomie 3,41 mamy tą linię trendu wzrostowego i skoro już ją raz przetestowaliśmy, to nie sądzę, że drugi raz, oczywiście jest to możliwe, że drugi raz będziemy znowu zjeżdżać na dół. Jeżeli będziemy, to tylko delikatnie i będziemy go przebijać, polecimy do góry, następnie będziemy mieli FIBO 6166 jako opór, zobaczymy, jak sobie z tym poradzi i ewentualnie atak na tą linię trendu na poziomie 3,84, czy tam 3,84, te rejony tej linii trendu, no bo im dalej, tym niżej, ale jeżeli byśmy jeszcze to przebili, no to wtedy lecimy prosto po 4,13, więc będziemy walczyć z tym poziomem, więc fajnie by było zobaczyć ten scenariusz właśnie ten bardziej wzrostowy, no bo tak naprawdę nie widzę tutaj powodów, żeby ta cena musiała zjeżdżać niżej. I tak jesteśmy nisko względem ostatnich wielkich ATH, więc ATH do teraz mamy minus 65%, a z samego ATH do najniższego miejsca było minus 70%.
Więc to i tak jest to spora korekta. Od samego ATH do tego najniższego punktu ostatecznie, co było ostatecznie. Ostatnim razem też było 75%, więc Tezos ewentualnie robi sobie takie dołki na tej zasadzie. Więc nawet jeżeli tutaj mieliśmy ATH, które było wyżej od poprzedniego ATH, tak samo mamy dołki, które są wyższe od poprzednich dołków, to tak, jakby tak powiedzieć, czeka nas ruch, który będzie nowym ATH, bo jakby myśleć czysto technicznie, powinniśmy mieć po prostu trzy potrójny taki ruch, żeby w końcu była jakaś kolejna korekta. Więc i tak ten ruch od samego ATH do tego dołka trwał 142 dni, a ostatnim razem to było tylko 76 dni, więc wydaje mi się, że mogłoby nas czekać jakiś mocniejszy ruch do góry. Coś jeszcze chciałem sprawdzić, tylko tak z ciekawości, czy tu się utworzył jakikolwiek kanał z tego ruchu, ale nie, nie utworzył się za bardzo. Raczej się nie utworzył. Dobra. To zostawiamy. I tutaj miał być drugi kod, ale on jest na znowu innym arkuszu, więc przygotujcie się, kto pierwszy, ten lepszy. Tutaj lecimy. Proszę, drugi kod. Pauzujecie, przepisujecie, kto pierwszy, ten lepszy. Ja już dziękuję za uwagę, żegnam się z wami. Życzę wam wesołego jajka, mokrego dyngusa, tak jak zwykle, i do usłyszenia po świętach w poniedziałek. Mam nadzieję, zobaczymy się, usłyszymy się, więc dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i cześć.